O, coś wam powiem, kurwa, nie?
Coś wam powiem, kurwa, nie?
Co się wczoraj. Wczoraj miałem dyskusję z Mają Staśko. Yy, to jest aktorka filmów dla dorosłych, nie? Yy, I ja wczoraj powiedziałem to na Instagramie moim, nie? Że ej, wiecie, w ogóle ta dziewczyna, to zobaczcie, to są te same tatuaże, to jest aktorka, aktorka. I żeby była jasność, ta dziewczyna, ona nigdzie tego nie ukrywa. Normalna aktorka porno. Jest dumna z tego, co robi, nie? A Maja Staśko nagle do mnie pisze, yy, bo ja muszę, bo ja nie znałem tego słowa też, nie? Bo wie, yy, ja jestem boomer. Czekajcie, żebym ja to znalazł. E, oskarżyła mnie Maja, że ja tą dziewczynę, przez to, że powiedziałem, że ona jest aktorką, to... Sylwek, nie doksuj tej dziewczyny. Doksuj. Ja serio, ja rozumiem emocje, ale to nie jest potrzebne, a może być niebezpieczne. Czego nie robić? Jezu, nie ujawniaj zawodu tej dziewczyny i nie skupiaj się na jej tożsamości, nie? Eee, I w, ja pytam, w sensie nie, nie mówić, że gra w filmach dla dorosłych, przecież gra, więc się tego nie wstydzi. I ona coś tutaj, że, yy, że napędzam na tą dziewczynę hejt, że hejt jest obrzydliwy, yy, że Maja ma groźby. I ja pytam, o aktorkach porno nie można mówić, że to aktorki porno? To jest według, to jest powód do wstydu według ciebie? Według mnie nie. Nie dawaj ludziom znaków, jak je wyszukać. Nie zachęcam, aczkolwiek aktorki porno chcą mieć jak najwięcej viewsów i być wyżej w rankingach, gdyż wtedy dostają lepsze propozycje. Serio, nie zgadzam się teraz z twoją narracją, tak powiedziałem. Ja z twoją też. I o tym można gadać, ale ujawnianie informacji o osobach na filmie, które oglądają tysiące Polaków i komentują yy, na maksa obrzydliwy, transfobiczny sposób jest nieodpowiedzialne. Yy, I ja później mówię, żadnych danych, bo ona coś właśnie, że dane jakieś podaje i tak dalej. Żadnych danych nie podałem, natomiast to nie są dane poufne. Czemu stygmatyzujesz ten zawód? Czy o youtuberze też nie mogę mówić, że to youtuber bez zapytania go o zgodę? Pewnie już wtedy bym nie musiał, bo uważam, że youtuber to mniej wstydliwy zawód niż aktorka porno. Ja się nie zgodzę, wśród youtuberów czasem dostrzegam więcej kurewstwa. I ja tutaj zauważyłem, że Maja Staśko sugeruje, że zawód aktorki porno to jest powodem do wstydu, do ukrywania tego, że Wardęga, dlaczego ty mówisz, że aktorka porno jest aktorką porno? Nie wolno mówić, może ona sobie tego nie życzy, nie? I to jest dla mnie, kurwa, takie trochę dziwne. Ale teraz co ważne, sprawdźmy, kurwa, kto miał rację. Czy Wardęga mówiąc, że ta osoba się tego nie wstydzi, jest z tego dumna, bo wie, jaki zawód wykonuje? Czy Maja Staśko mówiąc, że ja tą osobę narażam na ataki, kurwa, transfobiczne nawet tutaj mi podała. Jak sobie wejdziemy, czekajcie, Instagram.
Jak ona ma? Na macy. Masi. Niho. Ko. Aj. O! Proszę bardzo. Jak sobie wejdziemy na ten y, profil tej pani, może inaczej. O, tutaj. No to po pierwsze, kurwa, o, niespodzianka, również obserwuj. Co to znaczy? Że ta pani mnie zaobserwowała, chyba z racji tego, że yy, powiedziałem, że ona występuje w takich filmach, bo jeszcze raczej żadnej produkcji nie robiliśmy. Jeszcze. Yy, mam nadzieję, że nic nie dodała tutaj jakiegoś... O, czy ta osoba się wstydzi i się jakoś... Yy, jak to cofnąć, żeby było od nowa? Ona wręcz promuje tą swoją działalność. A, nie widzicie teraz. Promuje tą swoją działalność, yy, daje linki do, yy, do swojego OnlyFansa, nie? A to co to jest? Behind. A, to jak nagrywali te yy, orędzie do, dla prezydenta. Dobra, tego ostatniego się boję, że coś wyskoczy. Dobra, starczy. I chodzi mi tutaj o to, że zobaczcie, Maja Staśko na mnie naskoczyła w tej sprawie, a wyszło, kurwa, że się pomyliła. I o to chodzi, że czasem Maja Staśko widzi problem tam, gdzie tego problemu kompletnie nie ma, nie? No nie wiem, czy jak ja mówię, że Riley Reid jest y, aktorką porno, to znaczy, że ja właśnie jakiś wstydliwy sekret sprzedałem? No nie, kurwa. Aktorki porno są dumne z tego, że są aktorkami porno.